Kolejna informacja to jest informacja o edytorze. I ja tutaj Wam to całe przeczytam, będziecie też to mieli na ekranie. Cytując, jeszcze nie, wciąż ulepszamy podstawową grę, dając edytor i nadążając za aktualizacjami gry. To sprawi, że będziesz czekać jeszcze dłużej na postęp w obu przypadkach. Przykładowo aktualnie dostępne scenariusze mogą, ale nie muszą zadziałać z najbliższą aktualizacją wprowadzającą nowy system scenariuszy. Te nowe mogą być jednak znacznie bardziej zaawansowane od starych. Jest to aktualizacja dla użytkowników, ale może spowodować, że cała praca wykonana przez nas i twórców scenariuszy społeczności pójdzie do kosza. Byłoby szkoda, gdybyś zrobił mapę, włożył w nią mnóstwo pracy, a potem musiał zrobić całą pracę od zera, bo w międzyczasie coś się zmieniło w grze. Dlatego nie mamy edytora. Ja tutaj tak szczerze więcej dodać po prostu nie muszę i nie chcę. Zostawię to bez komentarza i lecimy do kolejnego miesiąca, czyli kwietnia. W kwietniu mamy, to jest najdłuższy, najwięcej informacji, ja wam zaraz powiem 2, 4, 6, 8, 9, 12 informacji. 11.4 ETCS, 12.4 ETCS Dragon, 12.4 ETCS Dragon Łódź DLC, 13.4 ETCS Dragon Łódź DLC SimRail, żartuję, mapa Łódź DLC tak naprawdę, 16.4 Łazy, 17.4 nowe zapowiedzi radiowe, 19.4 Tunel, 21.4 wagony słowackie, 22.4 trailer Cargo Pack, 22.4 Lunar Editor, 22.4 nowe informacje and scenario. Przechodząc do pierwszego, czyli do 11 kwietnia, to są informacje albo informacje. Dostaliśmy zdjęcie bez żadnego opisu, tylko pisze ETCS, zdjęcie ETCS tego monitora po prostu, jak to tutaj wygląda, jak to się prezentuje. Oglądałem zdjęcia, jak w rzeczywistości wygląda system ETCS, wygląda identycznie albo prawie identycznie. Powiem wam szczerze, że system ETCS naprawdę na początek się, żeby się go nauczyć, potrzebowałem trochę czasu. To śledzi mój kanał od dawna, wie, że live nawet robiłem, ale teraz mniej więcej rozumiem tego systemu i powiem wam, że z systemem się fajnie nawet jeździ. Może niektóre osoby mnie nie rozumieją, ale czasami nawet się fajnie jeździ tym systemem. Pendolino 200 na godzinę, system cię o wszystkim informuje, zbliżasz się do semafora, to on ci poinformuje, że musisz hamować. Bardzo fajna sprawa, powiem wam szczerze, ale takie ja mam tylko zdanie. Dzień później, 12.04, mamy ten system, widzimy go w Pendolino, jak i w Dragonie ET25. Widzimy po prostu, że w grze już tutaj to jest dostępne. Kto też przed tym update'em, co był, zanim wszedł ETCS system, pobawił, poszukał sobie bardziej, nie pobawił, poszukał sobie w folderze SimRaila, to mógł zauważyć, że te wszystkie oznaczenia, które się wyświetlają na tym DMI, były już wrzucone w foldera. Na poważnie, mówię wam, że te oznaczenia wszystkie, co widzimy, że teraz mamy odcinek niezatrzymywania się i tu jest to oznaczenie, które się pokazuje, no to one już było dawno wrzucone do gry, tylko ten system jeszcze nie, nie? Więc system już też dosyć długo przygotowują. Jest tutaj opisane, co to jest system ETCS po angielsku. Wrzucę wam to tutaj Polsku, możecie sobie to przeczytać, zatrzymać, przeczytać, a ja w międzyczasie lecę dalej do również tego samego dnia, 12 kwietnia, system ETCS Dragon Łódź DLC. Jak wspominałem przed chwilą, mamy tutaj jedno zdjęcie, tylko w ogóle mi się one nie chce załadować, pewnie wam się też nie załaduje, jak to tak wygląda. Jak widzimy, system ETCS ET22 na odcinku Łódź Andrzejów bodajże, nie umiem tego przeczytać, jest to bardzo niewyraźne zdjęcie. Jak widzimy, były tutaj przeprowadzane testy, dosłownie były przeprowadzane testy koło Łodzi pojazdem ET25. Tutaj ogólnie nad postem, ogólnie teraz zauważyłem, mamy dwa zdjęcia. Nad postem widzimy, jaka będzie dostępna linia, czyli Koluszki i potem właśnie Łódź, Andrzejów, Widzew do Pabianic. Jest tutaj, to wam teraz tutaj też wrzucę i widzimy tutaj, że jak to tutaj wyglądało. Testowali to 12 kwietnia, więc już dosyć dawno temu. Tyle. Więcej tutaj ja w ogóle klasycznie to to, co było ostatnio. Szkic mam gotowy, ale z niego nie korzystam. Lecimy do kolejnego. 13 kwietnia. I ludzie już. Ile tego będzie w tym kwietniu? Dobra. 13 kwietnia. To zdjęcie widzieliście, kto oglądał ostatni odcinek. Oczywiście w karcie macie tutaj pierwszy i teraz drugi odcinek. Kto wie, tam kto oglądał, to wie, że wrzuciłem też te zdjęcie tam. Jak widzimy, tutaj jest cały odcinek pomiędzy Żyrardowem a Pabianicami, które stacje będą dostępne. Jedyny minus, powiem wam to szczerze, jedyne co, jak ja to zobaczyłem, to ja się załamałem. Czemuście nie zrobili Łodzi fabrycznej? Ale no czemu? Panowie, no. Ja rozumiem, Łódź fabryczna, jak Warszawa Centralna, to nie jest prosta stacja, ona jest też pod ziemią. Ja nawet nie wiedziałem o tym, bo oglądałem o Łodzi fabrycznej, ja nawet nie wiem, jakoś na Łódź fabryczną kiedyś weszłem i zacząłem patrzeć, jak ona wygląda i mi się nie chciało wierzyć, że to jest Łódź fabryczna. Zobaczcie sobie zdjęcia, was to rozwali, ale dlaczegoście nie zrobili Łodzi fabrycznej? By było Łódź fabryczna, Warszawa Centralna, w Łodzi fabrycznej manewrowanie, no to by było coś pięknego, a wyście naokoło poszli. Błagam was, twórcy, wpuśćcie to do gry, żeby to w przyszłości przyszło, żebyśmy mieli możliwość jechania Warszawa Centralna, Łódź Fabryczna. Proszę was, zróbcie to, już nie musieliście robić Pabianice, Łódź, Bilinek i tak dalej. Mogliście to skrócić i zrobić tylko Łódź Fabryczna, Warszawa. Byłoby dużo lepiej, ale wyście naokoło poszli, na poważnie. 16 czwarty, czyli kwietnia, 16 kwietnia, mamy zdjęcie z nastawni Łazy ŁB, czyli normalne łazy. Jak to tu się będzie prezentować? Jak widzicie, jest to dosyć duża nastawnia, no ale nie jest to nic skomplikowanego. Ogólnie to są łazy ŁB. Gdzie tu są perony? Czy, no tak, tu powinny być perony. Tutaj pomiędzy jedynką, dwójką i trójką i jedynką i dwójką, czwórką chyba. Nie wiem, nie ma wagonów, peronów. Może łaz, no tak, łazy, no nie wiem. Tutaj coś jeszcze nie było chyba skończone, na to wygląda. 17.04, tutaj mamy dwa pliki MP3, 5 sekund łącznie. Ja wam tutaj wrzucę, posłuchajcie sobie. Nowe zapowiedzi Radiowe. Miłego słuchania.
4, 1, 130, gotów do odjazdu.
Łączność 5 na 5 w Psarach.
No powiem wam, że jest to coś fajnego, że jak będziecie wprowadzać nowe nagłośnienie radiowe, oby tego więcej i oby też więcej komunikacji z dyżurnym na trybie single player, żebyście tego też więcej robili, na przykład, że się dyżurni do nas zgłaszają częściej, po prostu czy single player zrobić tak jak multiplayer. W tym kierunku jakbyście poszli, też by nie było źle, byłoby też bardzo ciekawie. Potem 19 kwietnia zdjęcie ze nastawni Tunel, która już jest dawno dostępna, ale wtedy jeszcze nie była. Dla osób, które nie wiedzą, jeżeli jedziemy z Warszawy do Krakowa, to jedziemy Warszawa i potem zjeżdżamy na Kozłów bodajże i z Kozłowa jedziemy na tunel i tutaj, znowu strzałka wam pokazuję, w tym kierunku jedziemy na Miechów i na Kraków. W tym kierunku, z tego kierunku przyjeżdżamy z Katowic, a tu jedziemy do Sędziszowa, bodajże Kozła. I to będzie też w przyszłości bardzo, bardzo ważna nastawnia na Kraków, która będzie tutaj prowadzić pociągi, ale to jeszcze nas wszystko czeka. O tym, co wam teraz pokażę, wspominałem już w ostatnim odcinku, są to te wagony słowiańskie. Ja o tym nie wiem. Słowiańskie, czekajcie. Słowiańskie czy słowackie? Teraz się sam pomieszałem. Chcę szybko sprawdzić tutaj. Chyba słowackie. Słowackie, a nie słowiańskie. Słowackie, o. Poprawię się. Są to wagony, które się pytałem was kiedyś tam już. W ostatnim odcinku też o tym wspominałem. Nie wiedziałem, co to są za wagony i właśnie tutaj się dowiedziałem. Są to wagony słowackie, które dojdą do gry, które już są w grze dawno. Nie wiem nawet, czy one na polskich torach jeżdżą, ale jeżeli dodają je do SimRaila, to wygląda na to, że jeżdżą, nie? Więcej tutaj też nie mam. Ogólnie wrzucę wam zdjęcie, to jest razem jakby co. Wrzucę wam zdjęcie tutaj niżej i zobaczcie sobie, że jest to, nie wiem jaki to jest język, może i słowacki, słowiański. Kurde, jak mi się te dwa kraje mylą. Słowacki, o, słowacki. Jak widzimy, tutaj jest całkiem inna ta minimapka, nie? Katowice, Warszawa jest to całkiem inaczej. Kraków główny tutaj, Opole główne, albo chociażby Łódź fabryczna tutaj jest, którą bardzo bym chciał mieć w SimRailu. Jak widzicie, jest to tutaj, ta mapa jest tylko inna i dosyć mnie to zaciekawiło, no ale więcej informacji tutaj nie dali twórcy niestety. Co ja mogę powiedzieć? No szkoda. Mogliby napisać, dlaczego jest tutaj ta mapa inna, albo ona może jest w innych językach inna, no nie wiem. Nie wiem i się nie dowiem niestety. 22 kwietnia, kto oglądał ostatni odcinek, wie, jaka ważna to data wtedy była. Wyszedł patch i wyszedł update i Cargo Pack DLC. I tutaj dostaliśmy trailer i powiem wam tylko tyle. Życzę miłego oglądania. Po trailerze mojego głosu nie usłyszycie na ten temat, po prostu sobie go zobaczcie.
Mam nadzieję, że Wam się trailer bardzo podobał przed chwilą. Przechodzimy dalej o ten sam dzień. Pozdrawiam bardzo serdecznie, widzicie mnie jako maszynistę. Odwiedziła mnie Krowa z Radio Zeta. Prowadziła ze mną wywiad na temat, jak się prowadzi pociągi w Simrailu. Powiem Wam szczerze, że cały możecie odsłuchać na kanale GrySim News. Link macie w opisie, tam jest cały podcast. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Dzień później twórcy wystawili nam zdjęcia z takiego zwanego Lua Editor. To jest chyba ich program, gdzie piszą kody do gry. Widzicie, macie te dwa zdjęcia i widzimy tutaj Katowice i są dalej te kody pisane. Zobaczcie sobie na czat, to tutaj sensu nie ma, jakiś error im wywaliło. <laughs> Jak widzicie, piszą tutaj te kody. Tak to mniej więcej wygląda, jak to piszą, nie? Więc ja o tym zielonego pojęcia nie mam. Start position, koordynaty. No niby wydaje się pisanie kodów proste, dużo osób mówi, że jest proste, ale ja się nigdy tym nie zajmowałem. Musiałbym kiedyś coś takiego zrobić. I kończymy informację. Ogólnie nie wiem, czy wam wrzucę te zdjęcie, które jest na Discordzie. Znaczy wrzucę wam je na chwilę, ale żeby było bardziej wyraźnie, to wrzucę wam te z mojej jazdy. Po prostu zobaczycie, co nowego doszło jeszcze w tym update'cie. Doszło nowe informacje pod podsumowaniem scenariusza, czyli czas był do teraz, punkty doświadczenia, potem był przejechany dystans i to było wszystko, ale doszło trzy rzeczy doszły: zużyty prąd i odzyskaną energię elektryczną, współczynnik rekuperacji. To doszło, te trzy rzeczy doszły, tego nie było. No jest to taki bajer, który jest tak szczerze niepotrzebny, no ja bym tego nie robił, no ale jak twórcy zrobili, no to niech będzie, nie? Niech będzie i tyle. Dobrze, przechodzimy do ostatniego miesiąca, czyli maja. Mamy tutaj dwie tylko informacje i jest to pierwsza informacja, to jest 21 maja Józefinów Pruszków, 28 maja nowy radiotelefon. Józefinów Pruszków, jak widzicie, te nastawnie będą w przyszłości razem, czyli Pruszków i Józefinów. Józefinów aktualnie nie jest grywalny, ale twórcy postanowili, że nie będą się tutaj w nic bawić, po prostu zrobią coś takiego, że będzie jeden dyżurny w Pruszkowie siedział i będzie obsługiwał dwie nastawnie, a nie dwóch dyżurnych. Bardzo, no jest to coś fajnego, może dla niektórych nie. 28 maja mamy tutaj nowe zdjęcie radiotelefonów, które mają podobnoż dojść. Jak widzicie, zmienia się. Mamy ekran zwykły na Windowsie XP, legendarny Windows. Oczywiście nie ma na dole loga Windowsa, tylko jest Simcola, bo oni wpadli na pomysł, żeby wpuścić te genialne laptopy na rynek. Nie, oczywiście, że nie. Oczywiście, że jak tutaj widzimy, mamy coś ciekawego. Nie spodziewałem się tego w takiej formie. Wydaje mi się, że jest to bardziej, nie wiem, czy to jest bardziej profesjonalne, czy bardziej ułatwione. Nie umiem tego ocenić, trudno mi to powiedzieć. Wydaje mi się, Szczerze chciałbym to przetestować. Mam oczywiście nadzieję, jeżeli już gadamy o radiołączności, jak czasami dzwonię do dyżurnego. Przykładowo jestem dyżurnym w Dąbrowej, dzwonię do Będzina, bo muszę mu puścić pociąg po lewej. Ja mu powiem numer i on go sprawdza. I jak on się nie odezwie do paru tam sekund, to po prostu słuchawka jest, ale jak potem coś ktoś powie, to druga osoba go nie słyszy i trzeba na nowo dzwonić. Mam nadzieję, że to naprawią, bo to jest denerwujące, że ja dzwonię do dyżurnego, ej, bo tam Pendolino muszę ci po lewym puścić, a on, a jaki numer? No ten i ten, dobra, czekaj, ja szybko sprawdzę. Cisza. A ja potem do niego, halo, proszę pana, panie Będzin, słychać? I już nie słychać. Trzeba odłożyć słuchawkę i jeszcze raz dzwonić. To jest trochę denerwujące. No ale na to nic nie zrobię niestety. Nie zrobię ja, ani my, ani chyba, że będziemy na forum pisać te problemy. Chyba że tylko tyle zrobimy. Dobra, to były wszystkie informacje na te dwa odcinki. Nie widziałeś lub nie widziałeś ostatniego odcinka, to macie go tutaj w karcie. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Widzimy się w trzecim odcinku z SimRaila. Informacje chyba z forum to były. Mam nadzieję, że zostawisz suba, łapkę w górę. Z mojej strony to tyle i pozdrawiam serdecznie.